Siema, to ja Bartu, Bartek, będziemy grali w Minecrafta. Otwieramy. Mm. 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 Podchodzimy, zbieramy itemki. Mm. No, wykopmy tu. Dobra. Jak myślicie, gdzieś będę. Mamy skrzynię bonusową, więc łatwo będzie. No to. Dobra, tak. Bo mamy nasz ekwipunek. O tak. Teraz powiem. O kurde. Ja gram na modach czy na czym? Bo mam chyba wszystkie lupy. Ale czekaj. A, dobra, weźmy sobie taki. Dobra. A, weźmy sobie diamentową sikierkę. A, weźmy... Co jest? Dobra. Gramy Minecrafcika. No to fajnie. Hmm. Dzisiaj jest Minecraft, ale z reklamą? Wyłączcie to coś. To jest okropna gra. Co mi się teraz włączyło, więc dobra. A my będziemy grać Minecrafta nie w Marii, a nie w toku, wiem o co teraz się powiedziałam. Dobra, gramy Minecrafta z czarnym ekranem. O, dobra, normalnie nagramy. Mój... Mam coś? No. Mm. A. Dobra.
Dobra, bieremy, ubieramy się w coś. A nie, to, to, to lepsze. Nic. Gram Minecrafta tylko, dobra. Krafcik. A, bieremy to. Tu. Buciki na wiosnę. <laughs> Bieremy. Oczywiście diamentowe. <laughs> I let's go. Może jeszcze weźmiemy sobie jakąś kuszę. To bym... To się nie da? To co się da? O. Za kaktusa. Dobra. Możemy lecieć. Możemy pracować. Dobra. Tylko co by tu zrobić? Wybudujemy coś może. A, spróbujemy. No. Będzie piękna robota. Bardzo piękna. Bum, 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 bum. Jak zrobić minutę w domek? Robimy tak. Mm. Mm. Kiedy muszę jakieś tam czytać, ale dobra. To wkładamy. No i reklama. Dobra, budowaliśmy moją budowlę. I może będzie jeszcze coś? Mm, Minecraft. Nie ma co czeka, tylko przygoda czeka. Dobra. Dobra. Dzisiaj budujemy tylko domek. Już pa.